Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy po ostatnim odcinku z Filipem, moim kolejnym gościem. Przywitaj się.
Siema widzowie.
A dzisiaj będziemy przechodzić y, trzeci chapter systematycznie, bo dzisiaj mamy y, taki cel, że na od jeden odcinek przechodzimy d- dwa chapterki, żebyśmy mogli tak szybciutko lecieć, żebyśmy mogli fabułę nadążać. W pierwszym odcinku przeszłem dwóje. Sobie go Przeszłem y, pier- drugi chapter, że uciekliśmy z Dogim z stacji policyjnej i tyle. Jeśli powiedziałem teraz skrót odcinka poprzedniego, więc tyle. Więc żeby chcesz zobaczyć całą fabułę, tam wtedy grałem jeszcze sam. A ty, Filip, możesz już dołączyć, bo już startowałem grę.
Aha. A na bota wziąłeś?
Tak, bo to, bo to, no.
Dobra, dobra. A który ty wziąłeś?
Trzeci, trzeci, trzeci.
A, dobra, pomyliłam się z tym dziewiątym, bo wygląda trochę podobnie, ale jednak nie.
Pamiętacie mój poradnik z dziewiątką? To mnie trochę zdenerwowało tam skin. Nie wiem, czy ja będę drugi raz próbował przejść.
O kurde.
Filip, tryharduj po prostu, nie? Nie, nie dawaj się.
Ja idę na górę.
Górę. Góra to jest praktycznie połowa tego.
Ej, koło, koło sejfu jest klucz od razu.
Tutaj pomarańczowy weź.
Rozumiesz to? No właśnie tu to jest do, ma, do, do kości.
Uważaj.
Kostka. Mam kostkę już.
Idź i... To idź, daj mu, daj mu, żeby on mu walnął lepę. Daj mu.
No kurde, no daję mu.
Żeby walnął mu lepę, żeby mu...
Walno, wal, wal, gdzieś.
Dobra, dostał. Teraz idziemy szybko.
Hitting gun. Hej, jaki hitting gun?
Jak on się wywali.
dwadzieścia sekund. Ja idę za tobą, bo nie mam co robić. Biorę zielony klucz.
Bo ja przytryharduję i trochę pobiegam.
Chodzimy na dół. Dobra, otwieraj to.
Dobra. Dobra, ja gram...
Ej, mam! Mam, mam.
Ym... O nie! Już się obuj... Co jest? O!
Co tu się dzieje?
Co to jest? O, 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 o.
Goni mnie.
Ej, to jest chyba jakiś tato, nie? Świnka.
Kurde, no nie będzie łatwo, ci powiem. Dobrze przez tu.
Wiesz.
Dobra, biorę, włączam sprinta, idę na dół.
O, bo ja już nie potrzebuję tego. Ale masz zielony.
Tak.
Co mnie zostawiłeś, wystawiłeś?
Switching gun.
Aha, mnie wywaliło. Dobra, weź ty przechodź, bo ja mu mnie wywaliło, sorry. Sorry widzowie, bo a szybko ja wchodzę już, bo mnie wywaliło.
Chodź. Oho. To mi drzwi nie działają, no to super.
Drzwi ci nigdy nie działają? Szybko ja gram już z tobą.
No, no.
Spoko.
Nie no, kurde.
Aha, i umarliśmy. A to fajnie. Widzowie, to fajnie nam to zadziałało.
No super.
Minitun, naprawdę dopracowałeś ten chapter jeden, już skończyłeś chapter drugi, nie?
O, Filip, wbijaj, wbijaj, bo już zacząłem.
A znowu trzeci?
No znowu trzeci, no, bo musimy przejść.
Ale nie mam pojęcia, gdzie mamy iść teraz.
Ja, ja trochę grałem w trójkę ostatnio na...
Ja przechodziłem trójkę, tylko trójki nie przechodziłem z dwa miesiące.
Kiedy?
<laughs> Ale, na, ale ja umiałem trójkę przejść w dwie minuty nawet.
Bo mówiliśmy, żebyś pograł przed, przed nagrywkami, a, a trójkę nie da się przejść dwie minuty, sorry, ale się nie da.
No nie wierzę, który. Ja w dwie minuty to już jest...
Masz czerwony klucz?
Dobra, z randomami, no. Z jednym, dwoma typami chyba. No to...
Randomami to się ciężko gra. A znowu czerwony klucz w tym samym miejscu.
E...
Masz kostkę?
Nie mam nic.
Ja czerwony. Chodź szybko.
To otwieraj szybko. A jest koło nas!
A spokojnie, on pójdzie, musiał pójść tam, dodała, to jest...
A dobra, muszę...
Dobra, my ja musimy jeszcze przejść jeden chapter.
Ja idę za tobą.
Dobra, skacz teraz! Skacz!
Q R. Tutaj.
Tutaj masz.
Tak, tutaj.
Pomarańczowy.
Nie mamy pomarańczowego. Robimy kółko. On idzie trzydzieści lat na dół.
Znaczy... Weź to, weź to, weź to, weź to! To się przyda, jak będziemy mieć młotek.
Czyganki, czygan.
Nie ma niestety.
Dalej.
Ej, weź tą dechę. Deska, wiem gdzie jest. Uważaj! Ten Grzesiu cię goni. Uważaj!
Widziałeś, co ja, widziałeś, co ja zrobiłem?
Poczekaj, ja mu zamknę drzwi.
Sam to zrobiłem.
Ja otwieram zielony. Nie wiem.
Open!
Czemu on będzie kogo gonił? Nie goni. Fajnie. Teraz twórca zginie.
No.
Creator nie może zginąć. Jako pierwszy.
Gdzie ty jesteś?
O! Umieramy! Dobra, tędy.
Kitchen gun.
Poszedł złą drogą.
Ale <laughs> przeżyłem.
Oba!
No zamknąłeś mi drzwi.
Sorry.
Przecież u góry jest.
Wiem gdzie deska, wiem gdzie deska. Daj mi deskę.
Ja mam deskę, nie mogę.
To, no to, ale chodź, chodź za mną.
No a...
Za Piggy idź. Ja, ja ją będę kółko robił, a ty idź, idź tam tą. Idź zdobądź, y, idź do czerwonego przejścia i tam masz deskę do postawienia.
Gdzie? No kurde, wiem, że gdzie jest czerwone przejście, nie? Na pewno nie tu.
No ale no tutaj koło tego, o! Gdzie ja jestem z Piggy koło tego sejfu, to tam po lewo musisz iść.
A po lewo.
Po prawo, sorry, bo to moje lewo.
No to kurde! Co tu się dzieje?
No tam masz deskę, no widzisz ją?
Wiem, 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 wiem. Już postawiłem.
Się boję tutaj, bo... Ty przy tym sej...
Mam, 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 mam hammer.
Bo hammer się przyda. Tryharduj, bo ja tu chodzę z nią.
Już rozwaliłem, rozwaliłem, rozwaliłem. Na dole.
Wyjście?
Tak, wyjście rozwaliłem jeszcze tutaj tylko.
A ja idę po kostkę zdobyć. Wiem, gdzie jest. Trzeba iść tu.
E, mam ten! K- klucz francuski.
O, to się przyda. A ja idę po kostkę zaraz odblokować.
Nie mogę tego wziąć. Dobra, wziąłem. Ale już...
O, Piggy się zbagowała!
E, po, to, to po biały klucz musimy tylko. Tak naprawdę. Gdzie jest Piggy?
A ja idę... Piggy jest tam, się zbagowała. Nie idź do niej.
Na dole?
Nie, tutaj. Ej, odbi- ej zbierać tą kostkę tak na serio? Czy, czy ją wywalić?
Nie wiem, potrzebujemy tylko biały klucz. Bo mamy już wszystko.
To ja wezmę tą hammer. Ja tą kostkę to zostawię na wszelki, jak się odbaguje.
A trzeba wszystkie te jajka zabrać?
Odbagowała się. Odbagowała się. Już biorę, biorę kostkę.
A ona ciebie goni? A ja ją zbagowałem! A nie.
Ja, ja biegnę do Giemu. Dogi, dawaj.
Gdzie, ciebie goni?
Nie, yy, dostała w łeb.
Dobra. Bo to chodź, chodź, chodź do góry, do góry, do góry.
Ty młotkiem otworzyłeś? Nie otworzyłeś, no.
Otworzyłem wszystko! Tam na dole tylko biały klucz potrzebujemy.
Ja potrz- nie, potrzebuję jeszcze coś. Kamera wezmę i zaraz zobaczysz co. Proszę.
Ja mam kluczy, kluczyk francuski, który się już raczej nie przyda.
Tu mamy przejście. Patrz, i tu mamy przejście takie.
Co?
Tu masz klucz francuski, tu masz.
O?
Otwieraj.
Open, open, open. O kurde!
A! Ewakuuj się stąd. Mam pomarańczowe! Mam jajo! Uważaj, bo musimy ją teraz wyminąć. Ej, to masz drugie jajo! Filip! Masz drugie jajo, bierz drugie jajo.
My będziemy mieć już wszystko.
Uciekaj!
Tylko tam!
Zamykaj te drzwi.
Nie mam pojęcia, gdzie ja idę.
<laughs> A mówiłem, żebyś pograł przed nagrywkami, mówiłem.
Dobra, idziemy dobrze.
Szybko!
Aha!
Wezmę! Daj mi ją!
Ją!
Weź do.
Szybko.
Ja się z nią pokręcę w kółko.
Mam biały klucz!
Obym ja nie zginął, proszę.
Czekaj. Jestem! O, chodź, otworzyłem!
A biegnę.
Jest. Jesteśmy. Kurde, nie zginęliśmy.
Jest! To cud! Zginęliśmy.
Nie zginęliśmy, no i fajnie.
Let's go.
I w dwójkę przeżyliśmy. Fajnie.
Chyba, widzowie, pokazuję wam ending, żebyśmy sobie...
Kamuflaż prawie już odblokowałem. Tylko dwa, dwie te rzeczy mi brakują.
Jeszcze tylko czwarty chapter.
Czwarty, piąty, szósty, siódmy, dziewiąty będzie najgorszy. Ty, czyli miasto. Będzie najgorsze.
To gramy z bomby czwarty?
Czwarty zaraz gram.
Już skończyła się scenka, czy nie? Ja to na ciebie czekam.
Brakuje nam... Wiesz co? Czwarty chapter i mamy koniec.
To chodź dalej. Na intermisję.
A my już mamy koniec endingu. Tutaj dopracował twórca ending. Let's go.
Yy, to dobra, dobra.
Czwarty.
Okej, let's go. Yy, czwarty, czwarty. Ej, to, to nie jest taki trudny chapter.
Dzisiaj, jeśli grasz na bota.
Ja lubię, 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 lubię ten chapter. Nie znoszę dziewiątego.
Ale z fabułą to jest taki dosyć smutny dla gracza.
Bo tam jest najgorzej. No trochę tak.
Dlaczego?
Ten, ten chapter to jest trochę smutny, no.
Bo dogi...
Zaczyna się smutno.
A wiesz, a wiesz jak... A spoil... Chcesz spoiler? Widzowie, chcecie spoiler? Bo jak wiecie, kto to zainfekował Dogiego? Pony. Ten taki kucyk.
Ja, ja nawet tego nie wiedziałem. Nie miałem o tym pojęcia.
No widzicie, tam tutaj jest właśnie ten sekret, to jest ta potka, którą zainfekowali go.
No właśnie, to właśnie zauważyłem. Ja też to zauważyłem jakby.
Weź tam złoty klucz, bo musimy iść do góry, chodź.
Żółty wziąć?
Tak.
To szybko. Gaz, gaz, gaz. Ja to, jak ja tu spadnę, to nie chcę tu spaść.
Wiesz to.
Open! Dobra.
Wręcz.
Amo biorę.
Schodź zawsze to. Ej, no czemu niebieski potrzeba? Weź znajdź niebieski, ja będę się z nią pobawił.
E, no dobra, dobra. To ja idę szukać.
O nie, Dogi tu jest.
Mam zielony.
W sumie Dogi nic nie daje. Nie Piggy. On tylko w sumie ułatwia nam, znaczy trochę nam pogorsza ten stan.
Ej, bo ja miałam zielony klucz, to otworzę sobie tutaj. A tu nic nie ma. Rozumiem, że znalazłem zielony klucz, otworzyłem sobie chatkę, a w chatce nic nie ma.
Też tak, tak coś tak może być, bo masz wszystko na ziemi.
Mm.
O!
Niebieski klucz potrzebuję. Tak w sumie. A pomarańczowy chyba na koniec, tak?
Okej.
Trzeba. Czy biały?
Nie pomarańcz, biały jest na końcek, a koniec, a biały jest potrzebny
Też biały, nie?
Do pomarańczowego. W sumie.
Dobra, ja już mam, przytryhardowałam trochę młotek. Teraz brakuje mi tylko wręcz, a ty weź piggy na chwilę.
Czekaj, co to jest? Dobra.
Bo ja muszę iść z tym, czekaj, weź to.
Elo! Musimy tam wejść do środka.
Dobra, ja, i- ja idę poodpalać te. Znaczy wręczem.
Musimy wejść.
Odpalać.
Ja on tak goni mnie, nie? Mamy lekki problem.
Ej, idź do, idź, idź do ogniska, tam cię nie zabije.
Oj, mnie nie zabije.
Bo będziesz dobry.
O! Dobra, podpaliłem to coś.
To jest potrzebne do tej jaskini.
E, pomocy. Czekaj, ja tu mogę przejść, a ona nie może tu przejść.
Jak mam ci pomóc?
To to ja lubię.
Znaczy, w niektórych miejscach jest taki bug, że się da, ale...
Ona, ona może na tą... A na tą wieżyczkę może wejść? Nie.
Czerwony ominąłem w tym momencie. Dobra, tryharduję.
Nie.
Tryharduję tą grę.
Ja mam speeda, to sobie wyko...
Go.
Jak mam speeda, to sobie go wykorzystam w tym momencie, bo mi się już przeładował dosłownie.
Ja do nagrywek sobie ule...
Czekaj! Przecież ja nie mam mózgu, ja zostawiłem ten. Tam torcza.
Możesz wziąć czerwony? Ej, weź czerwony, ja ją wezmę, a ty weź czerwony i otwórz te drzwi.
E, nie, ja idę po torcza, bo zapomniałem go wziąć. Muszę po niego wrócić.
Okej, dobra, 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 idę.
Ale ja po niego idę. E, tutaj gdzieś to, tak, tutaj było.
Gdzie jest pomarańczowy klucz?
No chyba.
Bo ja ciągle z nim chodzę i nie wiem, gdzie jest. Okej, widzę.
E, tutaj przy kempingach takich, wiesz, o co mi chodzi.
Namiocie.
To niech się goni.
I ona poszła gdzieś. Ja się boję koło drzew chodzi.
Ona ma taki sam skin co ja. Gdzie była ta jaskinia? Nie mam pojęcia.
Okej.
Mm. To niech się goni cały czas, a ja idę do tej jaskini. Nie wiem, gdzie jest. Gdzieś powinna być.
A tu wręcz jest potrzebny.
Jaskinia.
Klucz
Jestem... Nie! Nie idź za mną, bo mnie weźmie. Ja muszę do jaskini iść. Dobra. Mam tu fioletowy klucz.
Będzie, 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 ale na przykład no.
Mam biały klucz. Chyba niech się goni.
Tak, będzie!
Niech się nie.
Miłosz. No nie wierzę. Tak, dobra, no weź! No, ja próbuję coś tu zrobić. No dlaczego ciągle mnie goni, a ty przechodzisz jak nawet nie wiesz, no. Filip.
Biały klucz!
Czekaj. Nie, tu nie można wyjść. Tu trzeba jeszcze jakieś dwie rzeczy zrobić.
Trzeba. Ja wiem co.
Tylko nie mam pojęcia. Co trzeba zrobić tu?
Wręcz! Potrzebuję wręcza!
Czego?
Wręcza! Klucza francuskiego. To jest niby...
A. To musisz...
No zabiła mnie przez ciebie!
Musisz coś...
Bo ty nic nie robisz.
No ja cały czas coś robię. Właśnie.
Powodzenia, bo ciągle każesz mi z tą piggy chodzić, a ty nic nie robisz.
Tam jest coś.
Weź tego wręcza, no. I on da ci połowę, ty zaraz wychodzisz. Jak weźmiesz tam niebieski klucz, to już wyszłeś, frajerze.
No kurde, a gdzie on jest?
No co ty zrobiłeś mi?
A game over.
Co jest, no? Gra mi się skończyła.
Czemu game over? Jak? Co jest?
Ale dziwne.
Ej, co jest? Ja myślałem, że jeszcze jest czas.
Dobra, gramy jeszcze raz, bo co to była tragedia.
No nie, to była ultra tragedia.
Minitun, dzisiaj mnie zawodzisz. W trzecim chapterze wywaliło nas. A gramy na bota. W trzecim chapterze...
Na player robić.
Na trzecim chapterze nas wywaliło. A teraz tutaj też się nam kończy timer bez powodu? Bo to są jaja. Dobra, let's go.
Ej, to lecimy.
Let's go.
Lecimy, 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 lecimy! Dobra.
Dobra, to jest ostatnia próba. Wygrywamy, wygrywamy to.
Tam mamy wszystko, dobra, to lecimy. Musimy klucz francuski mieć. Skąd go zdobyć?
Ja biorę czerwony. Let's go, let's go.
Potrzebujemy niebieski klucz. Ja mam planka już.
Ja fioletowy, wow, ale sukces.
Nie mam pojęcia, gdzie jest planka, ale to chyba później trzeba, nie? Jest potrzebne.
Plank jest potrzebny, ja wiem, gdzie jest potrzebny plank.
Tu, dobra, już, już mam. Bo planka mi się nie.
Otwórz. Tu mamy nic. Tego lodu i tak dalej. Let's go.
Ej, mam pomarańczowy klucz. Tylko... Że Piggy. Piggy ma cheaty. Wiesz, jak tam się wch- ta jest taka mała dziurka, nie?
To źle zabrzmiało, zabrzmiało to dwuznacznie, ale dobra, mów.
Tam jest taka mała dziurka, z którą można wyjść z tej, z tej yy, wieży, nie? Żeby przekroczyć tą Piggy, nie? I część, że ona przez to sobie weszła i mnie zabiła, podskoczyła sobie po prostu.
Też tak może się zdarzyć.
No, podskoczyła sobie i zginąłem, no.
Użyłem niebieskiego. Niebieski jest tam.
A tu tak sobie po prostu leży. Hmm.
Tam. To było ryzykowne, dobra, uciekam od.
Dobra, sprincik.
Tak zbagowana mapa trochę.
Ci tam plamka dałem u góry.
To git.
Chociaż to zrobiłem.
To życie. Dobra, i teraz wystarczy, że zdobędę wręcza i już to wygrałem.
I ten klucz taki, wiesz, jaki francuski. No to wystarczy, że do...
Nie chodzi o nie wręcz, to jest klucz francuski pan.
No to potrzebujesz jeszcze biały klucz.
A klucz to zaraz zdobędę, nie?
Biały.
Fioletowy sobie wezmę, bo jak najwyżej.
Tutaj też potrzebujesz.
Pistolet.
Musisz tam wejść i tak.
A tworzyłeś te żółte przejście?
No nie, no ja ci mówię, Piggy cheatuje, więc nie mogę nic zrobić.
Ja ją wyminę.
Ba, zbagowałeś się. Zielony klucz potrzebujesz.
Trzeba ją wyminąć. Nie tu! No się pogubiłem, gdzie miałem iść. Z tego wszystkiego.
Tutaj.
Szybko teraz. Czas.
Nie wiem, czy w tej jaskini dasz radę.
I nie dam rady, spokojnie.
No to ci pomarańczowy klucz.
Złoty.
No.
Żółty, jak ktoś woli.
Tam masz planka. Tylko uważaj, bo ta Piggy ci znowu szczytuje. Tam wejdzie. Nie móc tam wchodzić. To masz już... O! A mi tam weszło przez tą dziurkę właśnie, w którą teraz zaskoczyłeś. Rozumiesz to?
Najważniejsze. Teraz po...
To jest scam.
Teraz poodpalam to.
No dobra, okej, odpalaj, odpalaj, odpalaj. Gaz, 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 gaz. No dobra, lecisz.
Kolejne i tam jest dobra. Blokuję, wystarczy, że teraz jeszcze raz dwa. Ostatni raz wręczę. Jeszcze jeden.
I biały klucz.
Hmm? A klucz jest zaraz chyba w tym.
Tutaj w tym lodzie jest.
O wiem. Raz, ostatni. Okej.
I masz wszystko. Potrzebujesz tylko...
Żółty. Znaczy <laughs> złoty.
Ty, tylko, no, biały klucz, no i tyle. Żeby wyjść, nie?
Wiem.
Wyjść.
To...
Bo tam masz już trzy kreski. Sam widzisz, nie?
Trzy kreski, bo ja wiem, jak to zrobić. Potrzebuję pomarańczowy, a pomarańczowy jest u góry, a pig jest chyba u góry.
Mogę zobaczyć.
Zobaczysz ty?
E, z tego co widzę, nie ma. Jest. Zbugowała się!
Trzeba naprowadzić.
A! Okej.
No właśnie. To...
Pada.
<laughs> Piggy cheater.
Dobra.
Jest tu pomarańczowy.
Okej, idzie tu.
Idzie.
Uuu! Co to było?
No mówię! No to jest to, co mi zrobiła.
Co to było? Co to było? Co to było? Co to było?
Pi- Piggy cheater tak zwana.
Co to było?
mister Cheater.
Co to jest?
No wiem, bo to jest...
Okej, to jest... Ja wygrywam to. Ja to wygrywam.
Już jest win, jest już win. Nie potrzebujesz tego zielonego klucza nawet.
Nie, nawet go nie otwieram. Mam go palony na niego.
Kurde, tam nic nie ma w tej chatce, wiesz o tym.
Szybciej! Jaraj się.
To jest pusta chatka. Dobra, szybko. Podnoś to. Le to już jest prawie win.
Jest fajnie.
Prawie win. Tylko iść do tej kopalni, która nie mam pojęcia gdzie jest. Tutaj. Jest za tobą jakieś trzydzieści metrów. Szybko, klucz, klucz, szybko.
No nie, dobra, teraz trzeba ją wykleczować.
Ale musisz.
Okej.
Dobra, to było S.
Klucz! Ewakuuję się stąd.
Gaz, gaz, gaz. Sprinta włącz.
Okej, wygrywam to.
Mm. I nagle dostajesz jumpscare'a. <laughs>
Szybko! Otwieraj to.
Gaz, gaz, gaz.
Uciekam stąd. Dobra. Jest! Dobra, widzowie, ostatnia cutscenka i kończymy odcinek. Dobra, ale to było w ogóle ten glitch z Piggy mi się nie podobał.
No, ja przez to zginąłem.
<laughs>
Czaj, że sobie podskoczyła tak, że nie miałem czasu na reakcję.
Bo to było w ogóle...
Skamka.
Tam tak zwany. A widzowie, w następnym odcinku napiszecie, co mam nagrać. Czy wojnę z Filipem, czy po prostu przechodzenie chapterów dalej, albo oczywiście naszą ukochaną serię z Fortnite'a, więc może wrócę do tego i będę coraz bardziej odcinki takie prościutkie włączał. Dobra, ja się z wami żegnam. Filip się z wami żegna.
A widzowie, do następnego filmu.
Piggy albo Fortnite. Koniec.
Dobra.
Miłego grania w Piggy, zdobywajcie sekretne skiny i tyle. Nara.